Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w grze HumanitZ. Jest to sandboxowy surwiwal, bardzo podobny do projektu Zomboid. Jesteśmy postacią, musimy przetrwać w postapokaliptycznym świecie. Mamy tutaj zadanie Collect dwa stones. Musimy zebrać dwa kamienie na początek. Pierwszy kamień. Daj kamienia! Dobra, mamy dwa kamienie, co następnie? Crafted knife. Tutaj mamy całe menu craftowania. Hammer, improvised hammer, stone knife. Czy to ten mamy zrobić? Ok, zrobiliśmy. Harvest bush i zebrać dziesięć fiber. Dobra. Na razie mamy totalnie, totalne wprowadzenie, co mamy robić. Fajnie, grzyby, grzyby możemy zbierać. Ok, dobra. Jeżeli chodzi o, o zbieranie krzaków, to po prostu musimy je, musimy je rozwalić za pomocą noża albo, albo jakiegoś pewnie narzędzia. No i super, mamy to. Musimy teraz wykraftować dwa ragi, tak? Craft dwa rags. Mamy rag pod piątką, także udało się. Ok, craft backpack. Musimy zrobić plecak, podstawowy plecak. Żeby go zrobić, o, już mamy. A, to nie są bandaże, to jest tkanina. Hold F to take. O, jaki piękny plecaczek. Ładny plecaczek mam tutaj, elegancki. Dobra, plecaczek mamy zrobiony. O, fajnie. Jak chodzi o pole widzenia, to jest naprawdę dość spore. Ja na razie gram troszkę na przybliżeniu, bo po prostu chcę widzieć <laughs> rzeczy, co się dzieje. Dobra, gdzie mamy jakieś krzaki, bo potrzebujemy zrobić siekierę. Ok, save complete. Widzę, że jest autosave. Fajnie. Jak mogę ją użyć? Ok, przeciągam ją sobie tutaj po prostu. Ok, czy mogę tutaj? Nie. Dobrze, dajmy ją od razu do ręki. I ścinamy drewno. Ok, o, słaby ten... Słaba ta siekiera. E, dobra, mamy to. Hand full. Dobrze. Chop log. Jeszcze chyba możemy je rozwalić. Ok, wood. Bierzmy. Ok, dobra. Te belki możemy po prostu nosić ze sobą. Dobrze, zbieramy drewno. Kurczę, crafting na razie wygląda bardzo fajnie, bardzo realistycznie. Wszystko możemy sobie tutaj pozbierać. Bardzo lubię takie gry, gdzie mamy po prostu, wiecie, każdy element y, świata jest jakaś interakcja. Zbudujmy sobie tutaj ognisko. Jak chodzi o campfire, tworzymy go tutaj. Stawiamy sobie building menu. Ok. A zróbmy sobie tutaj. I to mnie coś kosztuje? Ok, chyba nie. Zobaczmy.
Ok, potrzebujemy cztery stone, dwa woody i dwa styki. Chyba wszystko mam. O, nie mam czterech stone'ów. Dobrze, no to zbieramy. Daj kamienia standardowo. Powinno wystarczyć. Ok, mamy to. Hold to kindle. Muszę zrobić drill kit, pewnie tutaj w craftingu. Gdzie ja tu go mam? Drill kit, ok, dobra, to jest... Dobra, mamy drill kit i podpalamy. No i pięknie, ogniseczko jest zrobione. Dobrze, craft hammer. Robimy następnie improvised hammer. Potrzebujemy do tego stone'a i patyków. Dobra, no to zbieramy dalej. Dobra, robimy hammer. Crafting hammer. I już mamy. Dobra, mamy to. Następnie dismantle furniture. Ok, musimy rozwalić jakieś, um, jakiś mebel. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. O, przeskoczysz. Ok, pięknie. Dobra, troszeczkę jest teraz... Ciekawe, czy mamy latarkę? Ok, mamy latarkę, zajebiście. Locked. Ciekawe, czy możemy rozwalić. Klep, klep, Andrzej, klep te drzwi. Może wejdę przez okno? No i bardzo pięknie, tak trzeba było od razu. <laughs> Great sports bag, hold to pick up. O, czy to jest nowy plecak? No i pięknie, mamy piękny nowy plecak. Szkoda, że nie możemy mieć dwóch plecaków. Aha, tylko tam nam wszystkie przedmioty w tym plecaku zostały, tak? Hold to pick up. Dobra, przenieśmy sobie. Dobrze, mamy więcej miejsca, to jest bardzo ważne. Pockets. To mamy w kieszeniach, to mamy w backpacku. Zajebiście. Dobra, co my tu mamy? Kubeczek przyda się. Maczeta przyda się zajebiście. Energy drink, super. Dobra, mamy czterdzieści pięć picia. Rice, ale ok, czyli musimy dbać tak naprawdę jedzenie i picie, energia, stamina, super. Trash can, co my tu mamy? Tarp i glass jar. Zbieram na razie wszystko, bo powiem wam szczerze, nie wiem, co mi będzie potrzebne. Fajnie, że te rzeczy, które możemy coś z nimi um, zrobić, po prostu są podświetlone. Ok, fridge, fridge jest pusta na pewno. Dobra, tutaj jakaś pół, półeczka. Jeszcze poeksplorujmy sobie ten dom, zobaczmy, co tu mamy. A ciekawy jestem, czy mogę ten plecak jakoś... Hmm, chyba nie mogę go jakoś połączyć, żeby mieć dwa plecaczki. O, sprawdźmy kibel. Bottle, bottle, collect. Ok, w kiblu może być woda, dobrze. Bathroom cabinet. Ok, antybiotyki. I painkillers, leki przeciwbólowe. Dobra, zajebiście. Następnie co my tu mamy? Salon, budzik, alarm clock, przyda się.
dwanaście gauge shells, co to jest? Shotgun shells. Czy to są naboje? Tak, to są chyba naboje do shotguna. Super. Ok. Mamy wardrobe i mamy tutaj, moi drodzy, dużo rzeczy, jak chodzi o ubranka. Więc wjeżdżamy w to. Ja sobie ubiorę może coś, coś cieplejszego. Nie wiem, czy to jest kwestia temperatury też. Wydaje mi się, że tak. Ale sprawdźmy, co tu pokazuje. Low insulation. Ok. Zobaczmy, co tu mamy. Yellow sport jacket, medium insulation, high insulation, high insulation. Ok. Załóżmy czerwoną bluzę, żebyśmy troszkę byli ogrzani lepiej. Co tu mamy? Gloves for keeping your, you warm. Ok. Weźmy rękawiczki, żeby nam było ciepło. I teraz tak, czy możemy to rozwalić? Equip, swap, repair, place, drop, tear. Ok, spróbujmy to rozwalić. Ok, z ubrań nam wypada tkanina, więc to jest bardzo fajne. Rozwalmy te rzeczy, których nie potrzebujemy na pewno ubraniowo. I mamy więcej tkanin. Mamy czterdzieści jeden picia, więc coś pasuje wypić. Mamy ten Old Energy Drink. Sprawdźmy, czy możemy go wypić. Co to się stanie teraz? Wypijesz go? Ok, dobra. Kc. Mamy czterdzieści, po wypiciu mamy sześćdziesiąt. O, i mamy nieskończoną, nie spada, nie będzie nam teraz spadać energia przez jakiś czas. Fajnie. Dobrze, idziemy do pokoju obok. Co my tu mamy? Też mamy jakąś szafę. O, na drzewie są jabłka. Kurczę, naprawdę jest bardzo fajna interakcja. Bardzo lubię takie gry. Dobra, nie będę na razie niszczył. Spróbujemy rozwalić coś, co może jest takie, wiecie, bardziej przystępne. Wardrobe. O, very high insulation. To jest chyba najlepsza bluza. To ją w ogóle od razu ubieram. Gloves for keeping you warm. Tylko każdy tu z przedmiotów ma swoją określoną quality. Spodnie mają trzydzieści. Wydaje mi się, że ta quality będzie się po prostu zmieniać z czasem, więc na razie nie będę wszystkiego niszczył. Grey backpack. Ok, tu mamy tak samo naboje do... Czy mogę po prostu jakoś to przenieść? Ok, z kontrolem przenosimy. Dobra, fajnie. Oho, walizka. Tu niestety nic nie ma. W toalecie jest tylko woda. Tutaj nic. Ok, tutaj pusto. Wardrobe. Ok, kolejne rękawiczki weźmy. Ok, na łóżku coś jest, tylko nie za bardzo widzę co, co to jest. Ok, mogę tu wejść. Ale chcę to podnieść, ok. Charm helmet. Co to jest? Charm helmet, ok. Wisiorek. Collect charm osiem na dziesięć. Attach to your backpack. Only one charm can be attached at a time. Ok. Czyli to możemy sobie przyczepić do plecaka. W jaki sposób? Tutaj gdzieś.
Ok. Swap, install. Tak? I mamy teraz tutaj wisiorek przemocowany. No i pięknie. Wisiorek na plecak i ogień. Dobrze, co my tu mamy dalej w tych pokojach? Komputer, tu na razie nic. Zróbmy teraz to zadanie, które mamy zrobić. Dismantle furniture. Jak mamy po prostu młotek, to możemy rozwalać jakieś, jakieś rzeczy. Dismantle hold. Ok. Super. Rozwaliliśmy tutaj pięknie. Ruined clothes i wood. Dobrze. I tak możemy wszystko rozwalić. Zobaczmy, co się stanie, jak rozwalimy yy, na przykład komputer. Yy, Boże, nie komputer, tylko telewizor. Ok, może jakaś elektronika, coś. Ok, electronics. Wydaje mi się, że electronics będzie nam potrzebna. Tu możemy sobie wykraftować rzeczy. C B radio, chemistry station, cooking stove, furnace. Ojejku, naprawdę jak chodzi o budowanie, kochani, jest tutaj naprawdę sporo. Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Aha, nie mogę wyjść, bo jest zamknięte. To dawaj tędy. Łup. Oj, oj, oj. Kamera nam zwariowała. Dobrze. Destroy wrecked car. To autko jest bardzo ładne, Golfina chyba. Czy jakaś tam inna fura. Co my tu jeszcze mamy? Ok, tu jest jakiś garaż. O, proszę, tu mamy rzeczy do naprawiania samochodu. Dobra, to będziemy pewnie później naprawiać, ale musimy destroy the wrecked car. Tego nie chcę niszczyć, bo wydaje mi się, że to jest auto, którym będziemy mogli jeździć. Wygląda całkiem fajnie. Jest tu jakieś rozwalone... O, tu jest chyba rozwalona fura. Okej, czy to pewnie to mam roz rozwalić? Z tego, co rozumiem. Okej, dobra. O, ale tłucze. Jeb. Dobra, wreszcie rozwaliłem. Uff. Dobrze, co my tu mamy? Mamy fragmenty metalu. Build spawn point. Dobrze, musimy wybudować punkt, w którym będziemy się odradzać. Ojej, ile rzeczy tu mogę wybudować. Mogę sobie całą bazę zrobić. Wow, kurwa. Nawet misiek jakiś, bed. No, widzę, że tutaj jest naprawdę pełna interakcja, jak chodzi o świat. Mamy to, kochani, spawn point znalazłem. Mogę go jakoś obrócić. O, pięknie. Ja sobie spawn point zrobię tutaj, żeby zawsze tutaj wracać. Ok, i... Dobrze, ładnie. Znak postawiony. Aha, jeszcze muszę go wybudować. Scrap metal. Dobra, wybudowany spawn point. Mamy to. Dobrze, co dalej? Build storage container. Mamy storage container. To jest chyba takie nasze standardowa skrzynia z przedmiotami. Ukryję ją tu w krzakach, żeby nikt nie widział. Zaraz obok.
Dobra, wybudujmy ją. Potrzebujemy siedem wooda, jeden scrap metal, dziesięć nails. No, kochani, ciemno się zrobiło, a my tu potrzebujemy przeżyć noc. Jak chodzi o jedzenie i picie, trzydzieści dwa dwadzieścia dziewięć. Muszę coś zjeść i czegoś się napić. Co my tu mamy? Soda. Pijemy to. Napij się kolki. Ziomunio sympatyczny. Dobra, jest ciemno i kochani, rzeczywiście jest ciemno. Odpalam latarkę, żeby cokolwiek widzieć, bo fajnie tu wygląda ciemność, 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 widzę ciemność. Dobra, co jeszcze sobie możemy zostawić w naszym storage containerze? Zostawmy sobie rag, w sensie szmaty. Leki miejmy przy sobie. Co to mamy? Bottle of Purifier Tabs. Remember to open them, might have some purification tablets. Dobra, tu jakieś lekarstwa, jar. Used in buildings and crafting can also be thrown to district enemies. Dobra. Workbench. Musimy zrobić workbench. I to będzie pewnie jakieś takie nasza warsztatowa, warsztatowa sprawa. Stawiamy tutaj nasz workbench. To jest, kochani, nasza pierwsza baza. Scrap metal, wood, nails. Mamy wszystko? Ma, mamy. Building complete. Zajebiście. Crafting bench. O proszę. No i tutaj możemy już robić jakieś lepsze przedmioty. Duct tape. Kochani, na duct tape zbudowano świat, więc duct tape na pewno będzie nam potrzebny. Kochani, coś nam tu ryczy. O, jelonek, ale jest, powiem wam, jest mroczno. Jest mroczno fest. Ciemność, widzę ciemność. O, klimacik jest, powiem wam, fajny. Ale potrzebujemy łopaty. Spróbuję się rozejrzeć tutaj po okolicy. Oj, sorry. E, spróbuję się rozejrzeć tutaj po okolicy, czy tu jest gdzieś jakaś łopata. Może coś tutaj. Nie chcę za bardzo przywoływać na razie tutaj zombiaków i zwracać na siebie uwagę, bo jestem na razie, że tak powiem, leszczuniem. Coal. Patrzcie, mogę sobie tutaj wydobywać węgiel, zajebiście. Tutaj jakieś ten, o, jabłuszka, no, klimacik jest, kochani. Perem, pem, pem, perem, pem, pem, biribam.